Drogi Boże, gromadzimy się przed Tobą, świadomi, że modlitwa jest świętym kanałem, który pozwala nam na dialog z boskością. Dialog ten nie ogranicza się do krańców ziemi, ale wznosi się do nieba, docierając do Twojego serca. To poprzez modlitwę odnajdujemy głęboką więź z Twoją obecnością, czując Twoją bliskość w każdym wypowiadanym słowie. Modlitwa jest wzniosłą formą komunikacji, duchowym połączeniem, które otacza nas Twoją nieskończoną miłością. Każde błaganie, każde uwielbienie, każdy wyraz wdzięczności jest pomostem, który łączy nas z Tobą, Panie. W ciszy naszych serc wiemy, że nasze słowa zostały wysłuchane, że nasze tęsknoty i troski znajdują ukojenie w Twoim słuchającym uchu. Panie, naucz nas rozumieć wielkość modlitwy. Obyśmy rozpoznali, że ten akt nie jest jedynie rytuałem, ale prawdziwym spotkaniem z Twoją boskością. Pomóż nam kultywować serce pragnące tego dialogu, które ze szczerością i zapałem poszukuje Twojej obecności, wiedząc, że każda modlitwa jest aktem wiary i ufności w Twoją moc. Wiara, Ojcze Niebieski, jest fundamentem, na którym opierają się nasze modlitwy. Bez wiary nasze słowa są puste, pozbawione siły, która przenosi góry. To wiara pozwala wierzyć w niemożliwe, daje odwagę oczekiwania na cuda i cierpliwość oczekiwania na Twoje odpowiedzi. Panie, wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli modlić się z przekonaniem, pewni, że nas słyszysz i odpowiadasz. Wiemy, że modlitwa nie jest listą życzeń, ale oddaniem naszego życia w Twoje ręce. To w modlitwie znajdujemy pokój pośród burz, pocieszenie w udrękach i kierunek w niepewności. Niech każda modlitwa będzie aktem poddania się, w którym oddajemy Ci nasze lęki i niepokoje, ufając, że Ty masz kontrolę nad wszystkimi rzeczami. Panie, pomóż nam modlić się sercem szczerym, bez zastrzeżeń. Obyśmy byli autentyczni w naszych modlitwach, uznając swoje winy i prosząc o Twoje miłosierdzie.
Naucz nas modlić się za siebie nawzajem, okazując naszą miłość i współczucie przez wstawiennictwo, wiedząc, że słyszysz każdą modlitwę wypowiadaną z czystego i kochającego serca. Ojcze, obyśmy w modlitwie znaleźli schronienie, miejsce spotkania z Tobą. Spraw, abyśmy odczuwali Twoją obecność w każdej chwili ciszy, w każdym westchnieniu naszej duszy. Niech nasza wiara odnawia się każdą modlitwą, przypominając nam, że jesteś wierny i że zawsze opiekujesz się nami z miłością i uwagą. Pomóż nam zrozumieć, że modlitwa działa w obie strony. Kiedy wznosimy do Ciebie nasze modlitwy, obyśmy także zwracali uwagę na Twój głos, słuchając Twojego przewodnictwa i mądrości. Obyśmy nauczyli się wyciszać nasze pędzące umysły, aby usłyszeć delikatny szept Twojego Ducha, który prowadzi nas na każdym kroku. Niech nasza modlitwa będzie pieśnią uwielbienia, wysławiającą Twoją wielkość i dobroć. Obyśmy rozpoznawali Twoje cudowne czyny w naszym życiu i w otaczającym nas świecie, dziękując za każde otrzymane błogosławieństwo. Niech nasza modlitwa będzie świadectwem naszej wdzięczności i uwielbienia dla Ciebie, naszego Stwórcy i Podtrzymywacza. Panie, abyśmy modlili się wytrwale i nie zniechęcając się. Nawet jeśli odpowiedzi wydają się opóźnione, obyśmy ufali Twojemu doskonałemu wyczuciu czasu, wiedząc, że masz plany wspanialsze, niż możemy sobie wyobrazić. Daj nam cierpliwość czekania na Ciebie i mądrość rozeznawania Twojej woli w naszym życiu. Niech nasza modlitwa będzie bronią przeciwko siłom zła, światłem rozpraszającym ciemności. Obyśmy modlili się z mocą i odwagą, ogłaszając Twoje zwycięstwo nad wszelkimi niesprzyjającymi okolicznościami. Obyśmy odnaleźli siłę w Twojej obecności i ochronę pod Twoimi skrzydłami. Ojcze, nauczmy następne pokolenia wartości modlitwy. Niech nasze dzieci i wnuki widzą w nas przykład wiary i pobożności, ucząc się szukać Ciebie we wszystkim.
Niech nasz dom będzie miejscem modlitwy, gdzie wywyższone będzie Twoje imię i założone zostanie Twoje królestwo. Obyśmy zawsze pamiętali, że modlitwa jest przywilejem, cennym darem danym nam. Obyśmy to cenili i nigdy nie traktowali tego jako coś oczywistego. Niech każda modlitwa będzie okazją do zbliżenia się do Ciebie, pogłębienia naszej relacji z Tobą i doświadczenia Twojej łaski i miłości w naszym życiu. Panie, dziękujemy Ci, że wysłuchujesz naszych modlitw, że odpowiadasz zgodnie z Twoją wolą i że zawsze jesteś obecny w naszym życiu. Obyśmy nadal szukali Cię całym sercem, wiedząc, że w Tobie znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy. Ale pamiętajmy też, Ojcze, że wiara jest kluczem, który sprawia, że nasze modlitwy są skuteczne. Bez wiary nasze modlitwy są jedynie pustymi słowami, echem bez celu, głosami bez wpływu. Wiara, Panie, jest językiem nieba, walutą, za pomocą której dokonujemy transakcji z boskością. To przez wiarę nasze słowa stają się rzeczywistością, a nasze prośby trafiają do Twojego tronu łaski. Bez wiary nasze modlitwy są jak listy bez adresu rzucone na wiatr bez kierunku i celu. Naucz nas kultywować silną, niezachwianą wiarę, która podtrzymuje i dodaje mocy każdej modlitwie, którą do Ciebie zanosimy. Ojcze, pomóż nam zrozumieć, że wiara nie polega po prostu na wierze w coś większego, ale na całkowitym zaufaniu Twojej suwerenności i dobroci. To wiara, że jesteś w stanie dokonać niemożliwego, że jesteś wierny i dotrzymujesz swoich obietnic. Obyśmy w każdej modlitwie odnawiali naszą wiarę, pamiętając, że jesteś Bogiem tego, co niemożliwe, że nie ma dla Ciebie nic zbyt trudnego. Niech nasza wiara, Panie, będzie jak solidna kotwica wśród burz życia. Kiedy wichry zwątpienia i strachu będą wiać w nas, obyśmy wytrwali, zakorzenieni w Twojej obietnicy, że nigdy nas nie opuścisz.
Niech nasze modlitwy odzwierciedlają to zaufanie, tę głęboką wiedzę, że Ty masz kontrolę i że wszystko działa razem dla dobra tych, którzy Cię kochają. Panie, wiemy, że wiara nie jest chwilowym uczuciem, ale codziennym wyborem zaufania Tobie. W chwilach niepewności wybierajmy wiarę zamiast strachu, ogłaszajmy Twoją prawdę o naszej sytuacji. Niech każda modlitwa będzie aktem wiary, oświadczeniem, że wierzymy w Twoją moc i Twoje zaopatrzenie. Pomóż nam pamiętać, Boże, że wiara rodzi się ze słuchania i słuchania Twojego słowa. Obyśmy pielęgnowali naszą wiarę poprzez studiowanie Pisma Świętego, pozwalając Twojej prawdzie przeniknąć nasze serca i umysły. Niech nasze modlitwy będą przeniknięte Twoim słowem, niech będą pełne Bożych obietnic, bo wiemy, że jesteś wierny i dotrzymujesz słowa, które obiecałeś. Ojcze, niech nasza wiara przejawia się w czynach, abyśmy żyli w sposób odzwierciedlający nasze zaufanie do Ciebie. Niech nasze życie będzie świadectwem wiary, inspirującym innych do szukania Ciebie z takim samym zapałem i oddaniem. Niech każda modlitwa będzie odbiciem tej żywej wiary, która wykracza poza słowa i objawia się w naszej codziennej postawie. Obyśmy, Panie, mieli wiarę, która nie załamuje się w obliczu wyzwań. Kiedy stajemy w obliczu trudności, naszą pierwszą reakcją jest modlitwa, ufając, że Ty możesz nam pomóc. Niech nasza wiara doda nam odwagi do stawienia czoła wszelkim przeciwnościom, wiedząc, że Ty jesteś naszą siłą i naszą bezpieczną ucieczką. Pomóż nam, Boże, nie polegać na własnych siłach, ale całkowicie zaufać Tobie. Obyśmy zrzucili na Ciebie wszystkie nasze troski, wierząc, że Ty się o nas troszczysz. Niech nasza wiara prowadzi nas do oddania Ci naszych ciężarów, wiedząc, że możesz nas wesprzeć i dać nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie.
Panie, abyśmy modlili się z wiarą cierpliwie czekającą na Twoje odpowiedzi. Nawet jeśli wydaje się, że odpowiedź wymaga czasu, zaufajmy Twojemu doskonałemu wyczuciu czasu. Niech nasza wiara da nam cierpliwość, abyśmy czekali na Ciebie, ufając, że masz cel w każdej sytuacji i że wszystko współdziała dla naszego dobra. Niech nasza wiara, Panie, umożliwi nam spojrzenie poza naszą obecną sytuację. Obyśmy patrzyli w przyszłość z nadzieją, wiedząc, że Ty masz plany pokojowe, a nie złe, aby dać nam przyszłość i nadzieję. Niech każda modlitwa będzie wyrazem tej nadziei, wołaniem o Twoją Bożą interwencję w naszym życiu. Ojcze, abyśmy mieli wiarę wytrwałą, niewzruszoną przez wyzwania. Niech nasze zaufanie do Ciebie będzie tak mocne, aby nic nie było w stanie nas od ścieżki, którą dla nas wyznaczyłeś. Niech każda modlitwa będzie świadectwem tej wytrwałości, przypomnieniem, że bez względu na okoliczności nadal Tobie ufamy. Panie, niech nasza wiara będzie zaraźliwa, niech inspiruje otaczających nas ludzi do szukania Ciebie. Niech nasze modlitwy będą przykładem zaufania Tobie w każdej sytuacji. Dzielmy się naszą wiarą z innymi, zachęcając ich, aby doświadczyli tego samego pokoju i bezpieczeństwa, jakie my odnajdujemy w Tobie. Pomóż nam, Boże, modlić się z wiarą, nawet jeśli nie rozumiemy Twoich dróg. Obyśmy ufali, że jesteś dobry i że Twoje intencje wobec nas są zawsze pełne miłości. Niech nasza wiara da nam pewność, że nawet jeśli nie rozumiemy, Ty działasz dla naszego dobra. Panie, niech nasza wiara będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i wierności. Obyśmy w każdej modlitwie rozpoznawali i dziękowali za Twoje błogosławieństwa w naszym życiu. Niech nasze modlitwy będą odbiciem serca wdzięcznego, pełnego wiary, wiedzącego, że jesteś naszym Bogiem i że zawsze się o nas troszczysz. Umiłowany Panie, gromadzimy się przed Tobą, pewni, że słyszysz i odpowiadasz na nasze modlitwy zanoszone z wiarą.
Prosimy Cię, Boże, abyś obdarzył każdego z nas swoją opieką. Niech Twoje potężne ręce chronią nas od wszelkiego zła, uwalniają od niebezpieczeństw widzialnych i niewidzialnych i prowadzą bezpiecznie drogami życia. Spraw, abyśmy odczuwali wokół siebie Twoją ochronną obecność, jak nieprzeniknioną tarczę, która zapewnia nas, że nic nie może nas dotknąć bez Twojego pozwolenia. Ojcze, prosimy również o Twoje Boże uzdrowienie. Jesteś Bogiem, który leczy wszystkie nasze choroby, zarówno ciała, jak i duszy. Niech Twoje uzdrawiające dłonie dotkną chorych, przynosząc ulgę, odnowienie i odnowienie. Obyśmy mogli zobaczyć Twoje cudowne dzieło uzdrowienia w naszym życiu i życiu naszych bliskich. Umacniaj nas, Panie, i odnawiaj nasze siły, abyśmy każdego dnia mogli świadczyć o Twojej dobroci i mocy. Panie, niech spłynie na nas Twoje obfite błogosławieństwo. Obyśmy doświadczyli Twojego zaopatrzenia we wszystkich obszarach naszego życia. Niech Twoje błogosławieństwo napełni nas radością, pokojem i pomyślnością. Obyśmy mogli zobaczyć Twoją hojną dłoń zaspokajającą wszystkie nasze potrzeby, prowadzącą nas i błogosławiącą w sposób, jaki tylko Ty możesz zrobić. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej dobroci i łaski. Modlimy się z przekonaniem, że słyszysz i odpowiadasz na nasze modlitwy. Twoje słowo mówi nam, że jeśli będziemy prosić z wiarą, otrzymamy. Dlatego umacniamy naszą wiarę, wiedząc, że jesteś wierny i nigdy nie zawodzisz. Obyśmy zawsze modlili się z ufnością, wiedząc, że Ty masz kontrolę i że wszystko jest w Twoich rękach. Ojcze, módlmy się za siebie nawzajem, wstawiając się z miłością i współczuciem. Niech nasze modlitwy będą wyrazem naszej zbiorowej wiary, jednocząc nas we wspólnym celu poszukiwania Twojej woli i Twojej boskiej interwencji. Obyśmy mogli zobaczyć Twoją rękę działającą z mocą, przynoszącą uzdrowienie, ochronę i błogosławieństwa wszystkim, którzy Cię szukają.
Panie, obyśmy zawsze modlili się z wdzięcznością, pamiętając, ile razy odpowiedziałeś już na nasze prośby. Niech nasza wiara umacnia się świadectwami Twoich cudów w naszym życiu. Obyśmy spojrzeli w przeszłość i ujrzeli Twoją wierność, która da nam pewność na przyszłość. Niech nasze życie będzie nieustannym uwielbieniem Ciebie, Panie, a nasza wiara niech będzie latarnią dla tych, którzy szukają nadziei. Obyśmy byli żywymi świadkami mocy modlitwy, dzieląc się naszymi historiami wiary i zachęcając innych, aby zaufali Tobie. W imieniu Jezusa prosimy o to wszystko, ufni, że słyszysz i odpowiadasz na nasze modlitwy. Obyśmy każdy dzień przeżywali z wiarą, nieustannie się modląc i będąc świadkami Twojego wielkiego dzieła w naszym życiu. Amen.